Did you know that your heart
Czy wiesz, że twoje serce ma w sobie niesamowitą, niepowtarzalną inteligencję?
or that it has
Albo że ma znaczący wpływ na naszą percepcję, przeżycia emocjonalne i wyższe procesy umysłowe? A czy wiesz, że serce może wyczuć twoją emocjonalną reakcję na wydarzenia, zanim one się wydarzyły? Być może instynktownie odczuwasz, że serce jest czymś więcej niż tylko pompą krwi.
before the event
Ale nauka to potwierdziła.
You may
Naukowcy odkryli, że serce ma swój wewnętrzny układ nerwowy,
but science has actually confirmed it.
który wysyła do mózgu wiele informacji, wpływając na sposób, w jaki czujemy, myślimy i postrzegamy.
That sends a lot of information to the brain, affecting the way we feel, think.
W rzeczywistości serce wysyła do mózgu więcej sygnałów niż mózg do serca.
Actually sends
Naukowcy nazywają to małym mózgiem w sercu.
sends to the heart. Scientists refer to this as the little brain.
Ale nie daj się zwieść zdrobnieniu. Mózg serca może działać niezależnie od mózgu w twojej głowie.
Brain can act independently of the brain.
Jego neurony mają pamięć długotrwałą i krótkotrwałą oraz rozległe zdolności sensoryczne.
And short-term sensory
Serce i mózg komunikują się ze sobą w złożonym tańcu.
communicate with each other.
Kiedy doświadczamy emocji w ciągu dnia, nasze wzorce rytmu serca mają tendencję do odzwierciedlania tego, jak się czujemy.
Heart rhythm
Informacje te są monitorowane przez ośrodki emocjonalne w mózgu, gdzie następnie postrzegane jako uczucia strachu, złości,
centers in where they perceived as feelings of fear, anger, joy, appreciation, et cetera.
radości, uznania i tym podobne.
When we get bogged down in stress, worry, impatience, information overload, or indecision, the heart's rhythm has a jagged and irregular pattern.
Kiedy grzęźniemy w stresie, zmartwieniach, niecierpliwości, nadmiarze informacji lub niezdecydowaniu, rytm serca ma postrzępiony i nieregularny wzór. Wynikające z tego zaburzenia lub brak spójności w układzie nerwowym tworzy szum lub zakłócenia, które w istocie powodują, że neurony w mózgu tracą synchronizację, co skutkuje upośledzeniem funkcjonowania umysłowego lub hamowaniem korowym.
The resulting disorder or interference in the nervous system creates noise or static that in essence causes the neurons in the brain to get out of sync, resulting in impaired mental functioning or cortical inhibition.
Możemy się czuć wycieńczeni przez więcej mentalnej mgły, co utrudnia koncentrację, zapamiętywanie rzeczy,
We can feel energy drained, more mental fog, making it difficult to focus, remember things, listen deeply, and make clear decisions.
uważne słuchanie, podejmowanie jasnych decyzji. Jednak z drugiej strony, kiedy doświadczamy uczuć takich jak miłość, życzliwość, uznanie lub współczucie, tworzy to gładki, spójny wzór rytmu serca.
However, when we experience feelings like love, kindness, appreciation, or compassion, it creates a smooth, coherent heart rhythm pattern.
Ma to działanie uspokajające i równoważące oraz tworzy bardziej harmonijną współpracę między sercem, mózgiem i układem hormonalnym.
This has a calming and balancing effect and creates more harmonious cooperation between the heart, brain, and hormonal system.
To nie tylko poprawia nasze samopoczucie, ale także naszą zdolność jasnego myślenia.
This not only improves how we feel, but also our ability to think clearly.
Widzimy kreatywne rozwiązania problemów
We can see creative solutions to problems and more easily discern intelligent choices and decisions.
i łatwiej dokonujemy inteligentnych wyborów i decyzji. To jest facylitacja korowa.
This is cortical facilitation.
Dobra wiadomość jest taka, że nie musimy czekać, aż czujemy się dobrze, aby doświadczyć tego rodzaju podniesienia.
The good news is not wait until we happen to feel good to experience this uplift.
Możemy go sami stworzyć.
We can choose to create it ourselves.
Badania pokazują, że kiedy ćwiczymy aktywację pozytywnych cech serca, troski, współpracy,
Research shows that when we practice activating positive heart qualities, care, Cooperation, giving, et cetera.
przebaczenia i tym podobne, Ma to efekt przeniesienia, które zwiększa ogólną li- linię bazową koherencji w naszym systemie. Dzięki temu mamy większą odporność na stresujące doświadczenia i łatwiej możemy zachować równowagę,
The overall baseline of coherence in our system, so we have more resilience during stressful experience
pewność siebie
and can more easily maintain our poise, confidence, and sense of security when challenges arise.
i poczucie bezpieczeństwa wtedy, gdy pojawiają się wyzwania. To jest inteligencja spójnego, wspólnego serca.
This is the intelligence of the coherent heart.
Jest w tej dziedzinie dużo do zaoferowania.
We offer many free tips and techniques to increase your heart coherence based on thirty years of research on this.
Wiele wskazówek i technik zwiększających spójność serca w oparciu o trzydziestoletnie badania na ten temat. Dziękuję.